Firma BUDMAT w tym roku zdobyła dwa złote medale Międzynarodowych Targów Poznańskich BUDMA dwa tysiące dwadzieścia dwa za dwa produkty: blachodachówkę modułową płaską Como oraz panel dachowy Iron Click. Pierwszy z produktów charakteryzuje się tym, że jest przede wszystkim najnowocześniejszym rozwiązaniem technologicznym. Jest to blachodachówka modułowa płaska, która ma symetryczny wzór. Dzięki temu układanie i montaż jej jest, jest stosunkowo prosty. Przede wszystkim charakteryzuje się opatentowanymi rozwiązaniami, które, których nie mają inne produkty na, na rynku. Drugi z produktów, panel dachowy Iron Click, nagrodzony na tegorocznych targach, to przede wszystkim rozwiązanie klasy premium. Produkt, który jest wyjątkowo elegancki do nowoczesnego budownictwa typu stodoła. Przede wszystkim firma BUDMAT przykłada niewątpliwą wagę do estetyki dachu. Stąd do tych wszystkich produktów, które produkujemy, mamy specjalne obróbki dedykowane, które dopełniają jakby estetyki dachu. Są to stworzone specjalnie produkty, które mają ogromny wpływ na końcowy efekt wizualny całej inwestycji. Dedykowane obróbki, wiele wariantów wykończenia oraz kolorystyki pozwala właścicielom dobrać właściwy materiał w zależności od potrzeb oraz gustu danego klienta, który buduje dom.